Doskonałe zdrowie to mój naturalny stan. Właśnie teraz całe moje ciało powraca do idealnej równowagi. Właśnie teraz całe moje ciało powraca do idealnej harmonii. Właśnie teraz całe moje ciało uwalnia się od wszelkich chorób. Właśnie teraz całe moje ciało powraca do stanu doskonałego zdrowia. Cieszę się doskonałym zdrowiem. Celebruję moje doskonałe zdrowie. Czuję wdzięczność za moje doskonałe zdrowie. Żyję w zdrowiu, szczęściu i w pełni sił witalnych. Każdego dnia moje pozytywne myśli wspierają moje ciało w drodze do pełnego uzdrowienia. Moje pozytywne myśli inspirują każdą komórkę mojego ciała do odnowy w idealnym zdrowiu. Mój wewnętrzny spokój znajduje odbicie w idealnej równowadze w moim ciele. Uwalniam się od stresu. Uwalniam się od strachu. Uwalniam się od napięć. Uwalniam się od zmartwień. Uwalniam się od negatywnych myśli. Uwalniam się od wszelkich barier blokujących uzdrowicielską moc mojej podświadomości.
Mój umysł jest czysty i jasny. Moje życie jest pełne równowagi i harmonii. Czuję spokój. Ufam. Każdego dnia przed zaśnięciem dziękuję za moje zdrowie, a kiedy śpię, moje ciało powraca do stanu idealnego zdrowia. Mój sen jest głęboki i spokojny. Moje ciało uwalnia się od wszelkich chorób. Moje ciało jest całkowicie zdrowe i silne. Kocham i doceniam moje ciało. Czuję wdzięczność za moje ciało i wszystko, co dla mnie robi. Traktuję moje ciało z miłością, dobrocią, szacunkiem i uważnością, na jakie zasługuje. Dokonuję wyborów, które służą mojemu wyższemu dobru. Słucham mojego ciała i dostarczam mu wszystkiego, czego potrzebuje. Moje ciało to dar, dbam o nie, a ono dba o mnie. Skupiam się na tym, co mi służy. Zawsze i wszędzie dokonuję wyborów, które wspierają moje zdrowie. Kocham moje życie i dziękuję za każdy dzień. Kocham siebie. Wysyłam miłość wszystkim komórkom mojego ciała, by mogły odnowić się w idealnym zdrowiu.
Każda komórka w moim ciele funkcjonuje w doskonałej równowadze. Każda komórka mojego ciała dąży do idealnego zdrowia. Każdy oddech napełnia mnie energią i siłami witalnymi, które wspierają procesy zdrowienia w moim ciele. Czuję głęboką harmonię w moim ciele, umyśle i duszy. Moje życie jest pełne spokoju i harmonii. Łączę się z nieskończonym źródłem zdrowia, szczęścia i harmonii. Otwieram się na uzdrowienie wszystkich aspektów mojego życia. Jestem duszą w ziemskim ciele. Moje ciało pomaga mi w najlepszy sposób wypełnić cel, jaki mam na tym świecie. Moje myśli mają ogromną siłę, dlatego myślę o sobie i o moim ciele z miłością. Wybieram zdrowe, pozytywne myśli. Widzę siebie w doskonałym zdrowiu. Widzę siebie w doskonałym zdrowiu dzisiaj i przez resztę mojego życia. Wiem, że mój organizm ma zdolność powrotu do idealnej równowagi i wraca do niej właśnie w tym momencie. Czuję wdzięczność. Czuję spokój. Ufam. Przesyłam wdzięczność i miłość każdej części mojego ciała.
Dziękuję za mój wewnętrzny spokój. Dziękuję za moje doskonałe zdrowie.